Nazywam się Rafał Pokora, reprezentuję ośrodek Kibice Razem KKS Kalisz. Spośród aktualnie działających w naszym kraju 19 ośrodków, nasz ośrodek jest ośrodkiem o najkrótszym stażu. Swoją działalność rozpoczęliśmy w 2022 roku. Nasze działania ukierunkowane są głównie w stronę dzieci i młodzieży. Szczególny nacisk kładziemy na osoby zagrożone wykluczeniami społecznymi. Współpracujemy z wieloma instytucjami samorządowymi oraz pozasamorządowymi, takimi jak Domy Dziecka, Caritas, świetlice socjoterapeutyczne, kluby sportowe, stowarzyszenia. Jednym z naszych największych przedsięwzięć w kalendarzu corocznym jest organizacja Dnia Dziecka z KKS-em Kalisz i co roku w tej imprezie udział bierze ponad 500 osób. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy do naszego ośrodka, który mieści się w Kaliszu przy ulicy Łódzkiej 19/29.